Teraz gdy mam możliwości, zrobię, co zechcę, bo i tak będę dobry. Będę dobry jak robot.
Siema, dzisiaj sobie zagramy w Minecrafta tutaj. Na modach oczywiście. Będziemy sobie grali. Idziemy zrąbać na początku drewno. Później, o, zauważyłem tutaj taką wieżę. Pójdziemy sobie na nią. Ale najpierw zrąbiemy drzewo sobie. Mam takiego moda tutaj, że jak będę rąbał drzewo, to zrąbię mi całe na raz. I to trochę długo schodzi ręką, ale szybciej idzie siekierką. Poczekamy chwilę, aż się drzewo zrąbie i zrobimy sobie jakiś kilof kamienny później, może jakieś żelazo się znajdzie i pójdziemy do tej właśnie wieży. Tutaj trochę mi lagowało, bo tam mam, o, czekajcie, to i jak wezmę tutaj, to jest ogień, wszystko, nie, i mi laguje. Dobrze, najpierw sobie zrobimy, o, crafting, patyki, kilof sobie najpierw zrobimy taki. Zrobimy, znaczy wykopiemy tutaj 3 kamienie, znalazłem już żelazo i sobie zrobimy najpierw patyki, później kilof i zrobimy, wykopiemy sobie żelazo. Mam taki mod właśnie tutaj, że to, co właśnie kopię, to jest żelazo, ale jak to przypalę, to będzie 9 sztabek. Sobie wykopiemy też tutaj trochę węgla i zaraz wykopię trochę kamienia, aby mieć na piecyk. 8 potrzebuję. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Jeszcze trochę węgla wykopię, żeby nie brakło. Pamiętajcie, węgla nigdy za mało. Węgiel się zawsze przyda. Czy to do pochodni, czy do pieca. No, jeszcze ten jeden i starczy. Teraz się wykopię stąd. Zbudujemy sobie piecyk. Postawimy węgiel, żelazo i zobacz, co tutaj jest ciekawego. Nic. Jeśli będzie słuchać moją klawiaturę, to przepraszam. Trochę lipa. Zrobimy sobie tutaj teraz, oj, kilof żelazny, zbrojkę od razu. Widzicie? Takie mody. Od razu zbrojka. Jeszcze mieczyk sobie zrobimy, żeby tam nas nie zabiło przypadkiem coś w tej wieży. Oj. Spodenki, buciki i hełm oczywiście.
No i mamy to. Teraz pójdziemy sobie do tej wieży. Tutaj. Tylko najpierw zabiję sobie 3 owieczki, żeby mieć na łóżko. Bo gdyby przyszła noc, to trzeba iść spać, żeby potworów nie było. Zaraz sobie będę musiał przepalić jedzenie, żeby nie umrzeć z głodu. Tutaj sobie wykopię jeszcze to. Bo tutaj wypada fosil, a później można tworzyć dinozaury. Tylko że ja nie umiem. <laughs> Teraz sobie pójdziemy tutaj do tej wieży. Zobaczymy, co w niej jest. Może jakieś skrzyneczki, coś. O, zejście w dół. O nie. Nie mam pochodni. Muszę zrobić najpierw patyki. I mamy pochodnie. Zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego w tej wieży. W podziemiach. Oby nie było żadnych spawnerów. Bo ja tam nie będę później wchodził, żebym ginął. Ustawię sobie jeszcze tutaj taką komendę, żeby mi po prostu itemki nie wypadały, jak zginę. Dobrze. Już mi brakuje trochę jedzonka, ale zaraz sobie przepalimy i zjemy, żeby nie umrzeć z głodu. Oj, coś tutaj widzę. Zobaczymy, co tutaj jest. Coś tam widzę. Spawner. Tutaj? Nie wiem. Strasznie tu trochę, więc wyjdę stąd. Nie będziemy na początku wchodzić, od razu ginąć. Zbudujemy sobie najpierw jakiś domek i później pójdziemy coś pokopać. Dobrze, to widzimy się, jak znajdę coś ciekawego. Właśnie wszedłem na samą górę tej wieży i znalazłem fajny teren na domek. W tych okolicach gdzieś planuję zbudować domek, bo tu jest ładnie, takie jakby bagna. A teraz sobie pójdziemy przepalić szybko jedzonko i zjeść i zacznę zbierać drewno na domek i zbuduję sobie jakiś fajny domeczek na sam początek, później jakiś większy zacznę budować, ale to w następnych odcinkach. Zejdziemy sobie teraz szybko na dół. Oj, chyba za nisko zszedłem. Chyba tak. Tutaj mamy wyjście i teraz muszę sobie przepalić. Tutaj jedzonko mamy z owieczek. Jeszcze trochę sobie wykopię węgla.
Żeby nie brakło, bo później będzie problem. Nie będę mógł pewnie znaleźć. Tam widziałem jeszcze żelazo, to zaraz sobie po nie pójdę. I zrobię sobie żelazną siekierkę, zrobię trochę drewna i zacznę budować domek. Tutaj widzimy jakieś rudy. Co to jest? Silver. Nie wiem co to. Jakieś gówno niepotrzebne. Teraz sobie wejdziemy tutaj na górę. Kurde, podsadzę się tym. Wykopię ten węgiel i do piecyka. Bo już nawet nie mogę biegać. Mamy jedzonko, zjem sobie teraz. Szybciutko. I zacznę rąbać drzewo. Jeszcze sobie szybko zrobię siekierkę tutaj. O i wsadzę żelazo, żeby się szybko przepaliło. Zrobię sobie patyki i siekierkę. I zacznę teraz rąbać drzewo. Także robię cięcie, uzbieram trochę drewna i widzimy się, jak zacznę budować domek. Dobra, uzbierałem już raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków drewna. I jak rąbałem drewno, to zauważyłem, że tam są krokodyle, które gryzą. I jednego musiałem zabić. I mam tutaj skórę z krokodyla. Teraz zbiorę tutaj swoje rzeczy i zacznę sobie budować domek. Pójdę sobie w jakieś fajne miejsce, znajdę sobie jakieś tutaj na tych właśnie bagnach i zacznę budować domek. Jeszcze nie wiem jaki, nie mam planu w ogóle na jakiś domek. Ale w sumie to nie wiem, czy tutaj chcę budować domek, bo tu jest pełno krokodyli i one gryzą. Więc nie wiem, czy chce mi się z nimi pierdzielić, bo co będę wychodził z domku, to mnie będą gryzły. Zobaczmy tutaj jeszcze, pójdziemy sobie trochę dalej i zobaczymy, czy coś tutaj jest ciekawego, jakiś teren. No, jakiegoś fajnego terenu tutaj nie widzę, ale pójdziemy jeszcze troszeczkę dalej i zobaczymy, jakie tereny będą dalej. Tutaj sobie wskoczę do wody szybko. Nie ma krokodyli na razie, nic nie widzę. Zobaczymy, jaki tutaj będzie teren. Jak będzie jakiś spoko, no to można zbudować domek. O, widzicie, tu jest krokodyl, jakiś Komodo Dragon i on gryzie. No właśnie, gryzie, gryzł. Teraz coś mu się nie chce. Jakiś śmieszny jest, widzicie. Drugi przyszedł, się wystraszyłem. Dwa idą za mną. Widzicie, gryzą i to mocno. Wypadają jakieś jajka. Zaraz sobie postawimy to jajko. I właśnie brakło mi jedzenia. I jest słabo. Muszę znaleźć szybko jakieś owce, żeby mieć jedzenie. Chyba że to się da zjeść. Nie, nie da się. Myślałem. Bo wypadło mi z drzewa. Bo jeszcze nie do końca nie ogarniam tych modów.
A mam ich trochę. Trochę dużo. I każdy jest od czegoś innego, więc po kolei będziemy ogarniać tutaj razem. Ale najpierw muszę znaleźć owce albo jakieś inne zwierzątka. W ogóle zgubiłem tą wieżę. Jest wieża. I muszę się przejść i zobaczyć, gdzie są owieczki, które na początku odcinka zabijałem. Tam w ogóle jest jakaś latająca wyspa i tam na niej jest węgiel. Ale nie chciałem się na nią iść, bo węgla trochę mam. Teraz poszukamy sobie jakichś zwierzątek i żeby mieć jedzenie i się najeść. Tutaj w ogóle jest jakieś bagno i nie można na tym biegać. Jak? O! Właśnie miałem mówić, że zrobię cięcie, ale owce się znalazły i zaraz zginę, bo mi się życie nie odnawia. Szybko muszę je zabić do piecyka i... O kurde! O kurde! Krokodyle. Nie fajnie. Ten teren jest do dupy, więc muszę znaleźć inny. Zaraz zginę. Kurde. No i zginąłem. No i dupa. Ale na szczęście moje temki mam, bo wpisałem sobie wcześniej komendę, żeby ich nie tracić po prostu. Chociaż tyle. Teraz nie wiem, gdzie jest tamten teren. Fajny. Ale zbuduję sobie domek gdzieś tu blisko i później w następnych odcinkach, jak będę miał już lepsze itemki, pójdziemy sobie do tej wieży. W ogóle bonusowa skrzynka tutaj jest na początku, ja jej nie zebrałem. Zapomniałem w ogóle o niej i sobie skrzyneczkę zbierzemy od razu, żeby mieć na później. Na jakieś ciekawe itemki. O kurde, ale spadłem. Pójdziemy sobie zbudować teraz szybko domek. Myślę, że zbudujemy go tutaj. Tutaj na początku, gdzie zbierałem żelazo oraz węgiel. Pójdziemy sobie szybciutko tutaj. I po zbudowaniu domku myślę, że zakończymy odcinek. Zbudujemy sobie gdzieś tutaj blisko, na jakiejś górce czy coś. I zbudujemy sobie tam domek. I myślę, że skończymy na tym odcinek. Teraz nie wiem, gdzie zbudować ten domek. Zejdę sobie z tej górki, pójdę tutaj i zobaczymy, czy tam będzie jakiś ciekawy teren do zbudowania domku. Wejdziemy sobie szybko tutaj na górkę.
Tutaj był właśnie ten teren. Kurde. O, tutaj jest jakiś ciekawy teren. Myślę, że tutaj zbudujemy sobie domek. I będziemy sobie w nim na szybko tak, na teraz mieszkać. A później zbudujemy sobie jakiś większy i może tutaj albo gdzieś indziej. To jeszcze zobaczymy w następnych odcinkach. Także czekajcie na kolejne odcinki. Na pewno będą ciekawsze od tych, co są teraz. Znaczy od tego pierwszego, bo dopiero zaczynam. Bo to jest mój drugi kanał. No i zaczniemy sobie budować. Ale najpierw szybko crafting. Skrzynkę. Piecyk i zbudujemy sobie szybciutko łóżko, bo widzę, że robi się noc, a nie chcę zginąć przez potwory. Także szybko się prześpimy i jeszcze na szybko sobie włożymy jedzenie do pieca i prześpimy się. Tylko niech słońce zajdzie. Włożę sobie tutaj itemki. Drewno sobie wezmę, bo będę budował, ale odłożę sobie te niepotrzebne tutaj do skrzynki. Jakieś tutaj książka. To jest z moda chyba. Chyba tak. Bo nie pamiętam, żeby były takie książki w normalnym Minecrafcie. O, kret tutaj wyskoczył nam. No i zbudujemy sobie na szybko domek. Na jakimś równym terenie by się przydało, ale zrobię sobie to drzewo szybko. I zrobię sobie łopatę i chyba wyrównam ten teren, albo nie. Nie, nie będę równał. Po prostu sobie zbudujemy tutaj. O, na tym tutaj taki mały domeczek sobie zbudujemy. Przerobię sobie tutaj drewno. No i chyba zaczniemy budować. 5 w górę. Jest 5. Raz, dwa, trzy, cztery. Są 4, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9. O kurde. Tego to się nie spodziewałem. 3, 4, 5. I tutaj raz, dwa, trzy, cztery, 5. No i teraz sobie zrobimy takie coś. Taki mały, skromny domeczek na początek. I później myślę, że będziemy rozbudowywać go. Ale to już w następnych odcinkach. Sobie tutaj na szybko zrobimy domek mały. I zaraz zrobimy dach, podłogę i wszystko.
No na razie spoko to wygląda. Myślę. Później po jakiejś zrobię jakieś szyby i będzie wszystko śmigało. Ale na razie zrobimy tak na szybko tutaj. Takie tutaj na górze zrobimy. Tutaj z przodu myślę, że nie będzie szyb. Chyba że tutaj. Ale nie wiem jeszcze. Zobaczymy. Skończył mi się pierwszy stack. Tutaj zabudujemy takie coś i szyby zrobimy. Myślę, że tutaj takie małe, kwadratowe. Tutaj źle postawiłem. No na razie wygląda to co najmniej spoko. Wejdźmy sobie jeszcze na górę i zbudujemy sobie dach. Jeszcze tutaj zrobię te liście, bo mi przeszkadzają. I zaczniemy budować dach. Ale dachu zwykłego nie będę budował. Najpierw muszę sobie zrobić schodki. Tutaj sobie zrobię z całego staku albo z dwóch, żeby mi schodków oczywiście nie zabrakło. Jeszcze sobie dorobimy schodków, bo na pewno mi braknie. Oj, tutaj odwaliłem. I zaczniemy budować sobie tutaj już dach. Bardzo ładny. Dookoła obuduję ten dach schodkami. Także zrobię cięcie i wrócę, jak cały dach zbuduję. No i dach zbudowałem. Tutaj od zewnątrz wam pokażę, jak on wygląda. Czekajcie, tylko tam coś widziałem chyba. A, to jest tylko ląd. I on prezentuje się oczywiście tak. Taki właśnie planowałem. Taki spoko. I teraz sobie postawimy kilka pochodni, bo jest tutaj bardzo ciemno. A ja nie lubię, gdy jest ciemno. Zaraz sobie szybko zbudujemy drzwiczki. Oczywiście dwa razy. Ale najpierw zbudujemy sobie jeszcze, stworzymy, znaczy szybko łopatę i całą podłogę trzeba będzie przerobić na drewno, bo na trawie to raczej nikt nie chciałby chodzić w domu, bo to takie jakieś dziwne by było. Szybko tutaj sobie wykopię całą tą trawę i posadzimy sobie, postawimy deski. Całą podłogę będę miał z desek.
Tutaj już postawię deskę, żeby łóżko mi się nie rozwaliło, bo byłoby słabo. I teraz szybko sobie postawimy deski. Całą podłogę oczywiście z desek, żeby było ładnie. Tutaj oczywiście pod piecykiem, craftingiem i skrzyneczką musi być też deska, żeby wszystko było już z desek. Teraz sobie pójdziemy sobie po piasek i przepalimy go na szkło i sobie zbudujemy szyby. Tutaj mamy blisko domku piasek oczywiście i trochę sobie go wykopiemy. I trzeba będzie przepalić w piecyku i zrobię sobie te lepsze takie szyby. Nie będę stawiał zwykłego szkła, bo ono jest takie kwadratowe i będzie to słabo wyglądało. Myślę, że 40 starczy i pójdziemy sobie tutaj do domku. W ogóle wywaliłem tam resztę schodów, bo dorobiłem ich trochę, bo mi brakło, ale dorobiłem ich za dużo. Przepalimy sobie teraz szybko tutaj piasek i zbudujemy sobie szkło. Jak piasek się przepali, to będzie git. Nie będę was zanudzał, także szybko zrobię cięcie i widzimy się, jak cały piasek się przepali. Dobra, piasek mi się już przepalił i mamy szkło. I zrobimy sobie teraz szyby i wstawimy sobie tutaj. Pyk, pyk, pyk. Oj, i zmarnowałem właśnie szybę. I dupa. Ale stykło. I resztę sobie włożymy do skrzynki i zobaczymy, jak domek wygląda z zewnątrz. Myślę, że no w granicach tolerancji tutaj nasz domek w pierwszym odcinku. I myślę, że na tym zakończymy pierwszy odcinek. Także mam siekierkę na plecach i z tą siekierką i z wami się właśnie tutaj żegnam. Także siema i czekajcie do kolejnych odcinków, które będą już niedługo. I myślę, że w kolejnym odcinku wybierzemy się do kopalni i znajdziemy jakieś diamenty. Także siema.